Wpływając po raz pierwszy do zatoki San Francisco, hiszpański kapitan Juan Manuel de Ayala Aranza zobaczył ogromną rzeszę brązowogłowych ptaków. Znamy je dzisiaj pod nazwą głuptaka zwyczajnego. Przy czym Ayala nie widział w nich niczego zwyczajnego. Będąc zachwyconym widokiem ogromnej zatoki, stwierdził, że oto przed jego obliczem do lotu wzbijały się morskie orły. Choć głuptaki z orłami nie mają niczego wspólnego, chyba że liczyć, że zarówno orły, jak i głuptaki mają skrzydła, upierzenie i dzioby, bo w takim układzie w porządku. W każdym razie Ayala zaobserwował stado gromadnie mieszczących się na skalistej wyspie Zatoki San Francisco i niewiele wiedząc przyczynił się tym samym do tego, że dotąd bezimienna skała wystająca nad powierzchnią wody zyskała swoje imię. Tak oto pod koniec XVIII wieku narodziła się wyspa Alcatraz, bo morskie orły to zapożyczenie z języka arabskiego funkcjonujące w języku hiszpańskim, czyli nam wszystkim znane Alcatraz. Obiekt funkcjonował ponad 100 lat. Wcześniej służył jako obiekt wojskowy, jednak najbardziej zasłynął z tego, że przez lat 29 funkcjonował jako najsłynniejsze więzienie świata. Z początku wyjęci spod prawa, notorycznie mordujący, obrabiający banki, sprawiający gigantyczne problemy wychowawcze w innych więzieniach, pensjonariusze mogli rozmawiać wyłącznie, kiedy jedzono czy ćwiczono. Natomiast, aby sobie umożliwić swobodną komunikację od celi do celi, to opróżniano toaletę z całej wody i rozmowy toczono rurami. Znany nam aktor amerykański Dwayne Johnson za ksywkę obrał sobie The Rock. Nazwę The Rock przypisywano Alcatraz, a Johnson nie ukrywa fascynacji związanej z obiektem. Nie ma czemu się dziwić, dane temu sprzyjają 14 prób ucieczki, 34 śmiałków, 2 uciekinierów utonęło, 6 zastrzelono, 5 nigdy nie odnaleziono, a największy pechowiec został złapany jakieś 20 lat po tym, jak udało mu się zbiec. A przecież więzienie o zaostrzonym rygorze słynęło z tego, że stąd się uciec przecież nie da. A przynajmniej taką sytuację przedstawiano w pierwszym 137 niebezpiecznym pensjonariuszom, którzy się zjawili na wyspie w pierwszej połowie sierpnia 1934 roku. Najgorsi recydywiści z całej Ameryki natrafili na 155 poważnie uzbrojonych strażników w towarzystwie 50 agentów FBI równie dobrze uzbrojonych. Przy czym obiekt przystosowano do tego, aby na wyspie mogły swobodnie przybywać, mieszkać, w zasadzie żyć w specjalnie przygotowanych zabudowaniach. Warto w tym miejscu powiedzieć, że strażnicy, o których mowa, nie byli specjalnie przeszkoleni w zakresie resocjalizacji. Być może ich mocodawcy doszli do wniosku, że i tak na wyspę trafią najgorsi przestępcy, jaki ten świat widział, więc po co marnować czas na szkolenie strażników w zakresie technik resocjalizacyjnych, kiedy można ich porządnie przeszkolić z zakresu bezpieczeństwa. Strażnicy mogli na wyspie odprowadzić dzieci do przedszkola, pójść na imprezkę do klubu, czy zapraszać na skałę znajomych, którzy niestety broń musieli zostawić w domu. Zliczyć by można było 300 cywilów na wyspie, z czego część stanowiły kobiety i dzieci, a lwia ich część rezydowała w sporych budynkach, bo starsi oficerowie mogli liczyć na duże drewniane domy. Pracownicy wraz z rodzinami rozwijali pasję tworzenia ogrodów na wyspie, które po dzisiejszy dzień można podziwiać. Jedną z rozrywek okolicznych mieszkańców, czyli rodzin strażników, było oglądanie transportów nowych więźniów. Przebywający na terenie wyspy naczelnik rzecz jasna decydował o wszystkim. Między innymi osobiście zatwierdzał, kto może odwiedzić poszczególnych więźniów raz w miesiącu, a z danych wynika, że maksymalnie tu lokowano do 300 więźniów. Kiedy już następowały odwiedziny, to nigdy nie zezwolono na kontakt fizyczny. Zawsze rozmawiano przez domofon na podsłuchu, gdzie strażnik musiał pilnować, czy czasami więzień nie narusza regulaminu rozmów, który przewidywał, że więźniowi kategorycznie zabrania się rozmawiania na temat bieżących wydarzeń, czy na temat tego, jak jest na terenie więzienia. Pomimo takich obostrzeń, więźniowie, jeśli mieli wybór, to woleli tutaj trafiać, aniżeli do innych zakładów penitencjarnych, przede wszystkim dlatego, że tutaj więzień miał własną celę, co minimalizowało przypadki przemocy. Do tego podobno jedzenie było wyśmienite, a strażnicy wcale nie byli tacy surowi, jak to lubią filmy hollywoodzkie przedstawiać. Strażnicy, choć nie byli rozmowni, to też stronili od przemocy. Traktowali więźniów z szacunkiem. Nie oznaczało to jednak, że nie dochodziło do incydentów. W czasie swojego funkcjonowania więzienie było świadkiem 8 morderstw czy 5 samobójstw, ale jeśli brać pod uwagę standardy więziennictwa, to wynik był całkiem imponujący. Pamiętajmy jednak, że było to więzienie o zaostrzonym rygorze. Gośćmi byli takie sławy jak Machine Gun Kelly czy legendarny Al Capone. A Al Capone miał numer 85 i obarczono go codziennym obowiązkiem. Mianowicie kazano mu czyścić codziennie toalety. Budowniczowie więzienia brali wszystko pod uwagę. Uwzględniając lodowate wody otaczającej zatoki, postanowili, że prysznicami będzie płynęła relaksująca, gorąca woda. No bo biorąc prysznic, komu by miało przyjść do głowy pryskać w lodowatej wodzie? Choć i tacy się znaleźli. O tym sobie na pewno powiemy. Każdy więzień miał prawo do jedzenia, picia i ubrania się. Do tego mieli prawo do opieki medycznej i rzecz jasna schronienia. A do czego prawa nie mieli? Na pewno do pędzenia własnego bimbru, a pędzili. Nie wolno im było trzymać jakichś tam zwierząt, zatem trzymane przez nich jaszczurki czy szczury były równie nielegalne jak bimber, który pędzili. Standardowe cele 270 cm długości, 150 cm szerokości mieściły łóżko, toaletę, zlew i stolik. Wspomniana rekreacja czy odwiedziny jedynie następowały, jeśli więzień ciężko pracował. Jak wykazywał tendencję do braku posłuszeństwa, czekała go izolatka w ciężkich łańcuchach z chlebem i wodą w roli głównej. A warto zaznaczyć, że wspomniane artykuły jak chleb i woda były podawane raptem raz na 3 dni, sypiając na gołej podłodze bez choćby materaca. Rzecz jasna, jeśli mamy do czynienia z więzieniem, to wiadomo, że wokoło więźniów musiało się pojawić całkiem sporo zabezpieczeń.
I tak naturalnym zabezpieczeniem były dość silne i zimne prądy zatoki San Francisco. Strażnicy liczyli więźniów 12 razy na dobę. Obiekt zabudowano stalą i betonem, zamontowano wyłącznie zamki nie dające się otworzyć wytrychami. Cele otwierano elektronicznie. Pomieszczenia wspólne, czyli jadalnia i warsztaty, miały zamontowane sterowalne pojemniki z gazem łzawiącym, galerie, po których spacerowali strażnicy, a żeby w ogóle była mowa o tym, by przebywać w pomieszczeniu wspólnym, więźniowie musieli przejść wpierw przez wykrywacze metalu. Wartownikom nie obca była broń maszynowa. Miejsca, gdzie mogli spacerować więźniowie, były otoczone murem wysokości ponad 7,5 metrów, a jeszcze u góry zamontowano sporo drutu kolczastego. Do tego doliczyć trzeba jeszcze wieże strażnicze rozlokowane strategicznie po całej wyspie. Biorąc pod uwagę wszelkie zastosowane środki bezpieczeństwa, fakt, że przybywały tutaj rodziny strażników, czy fakt, że często kursowały tutaj statki, choćby dostarczające zapasy, czy zapewniające zwyczajną komunikację ze stałym lądem, to wiadomo, że trzeba było się liczyć z pewnymi wydatkami. Jeśli przyjrzymy się hipotetycznie, że utrzymanie jednego więźnia kosztowało powiedzmy sobie $10, to w Alcatraz jego utrzymanie już kosztowało jakieś $33. Wydatki plus zły stan techniczny zabudowań, bo słone wody Zatoki San Francisco robiły latami swoje, naruszając poważnie konstrukcję budynków, końcem końców postanowiono położyć kres działaniom więziennictwa. Dalsze losy Alcatraz w skrócie są takie, że protestowali tam przez niemal 20 miesięcy studenci w proteście przeciwko rządowi, który zawłaszczał sobie rezerwaty indyjskie. Przekształcono wyspę w park, a obecnie jest domem dla tysięcy ptaków, czyli to istny raj dla turystów, fotografów i ornitologów, amatorów. Wszystko pięknie, tylko czym byłaby opowieść na temat Alcatraz, gdyby nie przytoczyć najbardziej spektakularnej próby ucieczki z wyspy? Próby, która być może zakończyła się sukcesem. Próba, która uwzględniała m.in. tratwę z płaszczy przeciwdeszczowych. Musimy się cofnąć do roku 1962. W roku, kiedy Beatlesi stawiali swoje pierwsze poważne kroki, a John F. Kennedy musiał zerwać kilka nocy w związku z kryzysem kubańskim. 11 czerwca wypadał w poniedziałek. Spośród tych, którzy nie lubią poniedziałku, na pewno do tego grona nie zaliczają się dwaj bracia Clarence oraz John Anglin wraz z ich kumplem Frankiem Morrisem. Najchętniej skorzystali z możliwości rozmawiania na stołówce i w warsztacie pod czujnym okiem uzbrojonych po zęby strażników. Pewnego dnia, kiedy bracia Anglin sobie jedli obiad, dosiadł się do nich Frank. Nie wzbudzało to żadnych podejrzeń z racji, że cała trójka miała cele zaraz obok siebie. To, o czym mieli porozmawiać, miało potem przejść do historii, jako rozmowa zapoczątkowująca ostatnią wielką ucieczkę z Alcatraz. Nikomu później się ta sztuka już nie udała.
Frank zaczął opowiadać braciom o tym, jak to zauważył za swoją umywalką jakąś pustą przestrzeń. Łyżeczką od herbaty podłubał za kratką wentylacyjną i ku jego zaskoczeniu, ku jego oczom ukazał się zamknięty korytarz, z którego niegdyś korzystali hydraulicy. Aby się przekonać, dokąd korytarz prowadził, Frank potrzebował wspólników. Bracia idealnie się nadawali, bo ich cele miały bezpośrednio stykać się z odkrytym hydraulicznym korytarzem. Wkrótce zamiast grzebać łyżeczkami, wyniesiony z warsztatu po kryjomu stary silnik po odkurzaczu przyczynił się do powstania prymitywnego wiertła. Dzień w dzień, na kilka godzin przed ciszą nocną dwóch czatowało, kiedy trzeci drążył. To, co się dzieje dalej, to faktycznie brzmi niesamowicie. Żeby zrozumieć, jak dokonano ucieczki, to należy się zastanowić, czego więźniowie potrzebowali do tej ucieczki. I tak, by zbiec, potrzebowali w głównej mierze mydła, papieru toaletowego, zwykłego papieru, sklejki, cementu, 20 płaszczy przeciwdeszczowych, trochę farby i nieco włosów. A do czego pytacie, to się zaraz przekonacie. Strażnicy nie wyczuli pisma nosem, kiedy przez kilka ładnych miesięcy przygotowań, gdzie uszkodzoną lekko kratkę wentylacyjną zastąpiono prowizorycznie wykonaną kratką z papieru i mydła. Kiedy zapadła noc, panowie rozpoczęli podróż ku wolności. Wpierw przygotowali manekiny z mieszaniny mydła, papieru toaletowego, pomalowali je farbkami i doklejono im włosy, które ukradli fryzjerowi. Takie manekiny trafiły do łóżek, po dostaniu się do korytarza zamknęli otwory wentylacyjne kratkami wykonanymi z papieru i mydła. Szybem wentylacyjnym przedostali się na dach i tu niespodzianka, bo miał do nich dołączyć jeszcze czwarty więzień, ale ten niestety nie wykalkulował swojego bagażu należycie i niestety utknął w szybie wentylacyjnym. Panowie nie mieli więc czasu czekać, podjęli się dalszej ucieczki już bez kolegi. Trzej panowie pokonali mur, po czym rzucili na wodę tratwę własnoręcznie przez siebie przygotowaną. Na nią składało się 20 płaszczy przeciwdeszczowych połączonych ze sobą cementem, a za wiosła posłużyła im kradziona sklejka. Tym sposobem panowie zdołali zbiec z miejsca, z którego rzekomo zbiec się nie dało. Ani nie odnaleziono ich ciał, ani żadnego śladu za sobą nie zostawili. Policja została z niczym, ale też nie do końca, bo dopiero w 2013 roku coś się pojawiło. List, który wysłał rzekomo jeden z braci, John Anglin, w którym informował, że przed ponad 50 laty udało się trójce zbiec, że jego brat i Frank już nie żyją. John pisał z dwóch powodów. Niewątpliwie chciał się podzielić swoją niewiarygodną historią, zostać niewątpliwie pod koniec życia bohaterem mediów. Była i druga przyczyna. Z listu bowiem wynikało, że John Anglin umierał na raka. Oferował, że jeśli policja wyrazi zgodę, to w zamian za jedynie rok więzienia i opiekę medyczną ten odda się w ręce sprawiedliwości. Pozornie rewelacyjna wiadomość, oddający się w ręce sprawiedliwości ostatni zbieg z Alcatraz, no wydawało się, że w interesie każdego było, żeby John Anglin wywołał kulturowo-obyczajowo-społeczne trzęsienie ziemi. Ale badając pismo, policja doszła do wniosku, że istnieje spora szansa, że człowiek podający się za niego może być oszustem.
W każdym razie na wszelki wypadek policja listu nie opublikowała, żeby przypadkiem nie pojawił się w mediach oszust chcący przed śmiercią stanąć w blasku fleszy fotoreporterów. A może faktycznie był to John? Tego już się nie dowiemy. Dzięki bardzo za obejrzenie, wysłuchanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w boki. Rzućcie tematem na kolejny film. Ja bardzo dziękuję za wsparcie. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z was pomyśli sobie, jak to jest siedzieć w więzieniu. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.